Gdańsk. Miasto wolności, symbol odwagi i niezłomności Polaków. Port to okno na świat, w którym nowoczesność łączy się z tradycją. I wreszcie Stocznia Gdańska, znak firmowy polskiego przemysłu i kolebka Solidarności. To tu, 21 września 2019 roku, w legendarnej sali BHP odbyła się uroczystość upamiętniająca Annę Walentynowicz.
Anna Walentynowicz była postacią niezwykłą. Mówimy o niej, że była skromna, rodzinna, bardzo oddana sprawie, ale miała taką niezwykłą umiejętność łączenia ludzi. Można powiedzieć, że połączyła te najbliższe robotnikom sprawy z wielką ideą.
Zawsze w obronie prawdy. Od lat 50., od kiedy zaczęła pracę w stoczni jako spawacz, a potem suwnicowa, angażowała się w obronę pracowników. Współtworzyła Wolne Związki Zawodowe Wybrzeża. W sierpniu 1980 roku zwolniona dyscyplinarnie, co doprowadziło do strajku, w czasie którego powstał NSZZ Solidarność. Jaką była osobą?
Ciepłą, troskliwą, zawsze gotową do niesienia pomocy i do poświęceń w słusznej sprawie, bez względu na cenę, jaką by jej przyszło ponieść.
W latach 80. kilkukrotnie aresztowana, więziona i represjonowana przez PRL-owską Służbę Bezpieczeństwa za działalność opozycyjną.
Babcię pamiętam od najmłodszych lat, na pewno jako osobę konsekwentną bardzo, uczciwą. O tym, że odważna, to się dowiedziałem dopiero już dorastając. Robiła wielkie rzeczy, a ja z kolei jako wnuk nigdy nie odczułem, że jest coś ważniejszego dla babci poza mną.
Narodowy Bank Polski upamiętnił postać i zasługi Anny Walentynowicz, emitując srebrną monetę w rocznicę jej 90. urodzin.
Chcieliśmy, żeby na monetę, czyli na ten taki skromny pomnik Narodowego Banku Polskiego, trafiła postać niezwykła.
Utrwalanie pamięci o wybitnych Polakach poprzez emisję monet kolekcjonerskich wpisuje się w działalność Polskiego Banku Centralnego.
Muszę podziękować prezesowi Adamowi Glapińskiemu za tak spektakularny pomysł promowania pamięci o mojej mamie. To jest rzecz niebywała. Ja jestem tak pozytywnie zaskoczony, że czasami brakuje mi słów, żeby to wyrazić.
Na awersie monety przedstawiono fragment pomnika poległych stoczniowców 1970 w Gdańsku, w budowie którego uczestniczyła Anna Walentynowicz. Na rewersie natomiast jej wizerunek.
Wizerunek mamy na tej monecie jest tak łudząco podobny do niej w rzeczywistości, że jak pierwszy raz widziałem właśnie na ekranie, to mi zaparło dech w piersiach. Coś niesamowitego.
Nie mam teraz czasu dla ciebie. Nie widziała cię długo matka. Jeszcze trochę poczekaj, odpocznij.
Opowiemy ci o tych wypadkach, o tych dniach pełnych nadziei, pełnych sporów i rozmów gorących, o tych nocach.
To ludzie chcą pamiętać o mamie i to oni robią z niej postać pomnikową. Myślę, że to dobrze, bo to jest dobry przykład takiej najprościej rozumianej uczciwości, szczerości i pomocniczości innym. Taka typowa solidarność.